Siemano mordeczki, z tej strony Adam Brawl, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy sobie nabijali dziesięć tysięcy pucharków i otworzymy sobie megaboxa. Dzisiaj będzie taki bardzo szybki odcinek, bo nagrywam go na spontanie, ale chcę nabić to dziesięć ka. Bardzo się starałem, więc zaczynajmy. Będziemy grali Bibi. Miałem już dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale spadłem przed chwilą. Chciałem nabić dziewięć tysięcy dziewięćset i, i spaść. O Jezu, odbiła mi, kurde. Kurczaki. Nie. Jezus, skąd ta bańka? Ja cię kręcę. Myślałem, że już mnie zabije. Nie, tam ktoś weźmie ze środka ten soczek pewnie. Chyba że zrobimy coś takiego. Nie. W najgorszym wypadku stracimy jeden pucharek. Teraz. A kurde, próbowałem ją. O, dobra. Już jesteśmy na plus, na szczęście. Żeby tylko jeszcze dwie osoby muszą zginąć. Tu widzę, że jest dwa bity są. Ciężko będzie. A-bit jest powolny, więc robię podjazd. Tu El Primo. Jeszcze jeden. Jedna osoba musi... Jest! Mamy dziesięć ka! Mamy dziesięć ka, jest! Chyba mamy. O, El Primo tam poleciał. No, to mamy dziesięć ka. Upragnione dziesięć ka. Może jeszcze będzie wygrana, bo ze soczkiem to wszystko możliwe. Jest, udało się. Plus dziesięć pucharków i mamy dziesięć tysięcy. Jest. Brawo ja. Ustawię sobie awatar już za dziesięć tysięcy pucharków. <laughs> Zrobimy screenshota.
I co? Otwieramy. I przy okazji nabiłem Shelly na sześćset i Bula na dwudziestą pierwszą rangę. I otwieramy. Kurczę, jest lag. Chyba nie będzie nowego, nowej postaci. Co jest? O. pięć. Niestety nie ma nowej postaci. Plus dziewięć. Plus dwadzieścia pięć do Ebita. Plus dwadzieścia siedem do Tika. Plus trzydzieści sześć do Mortisa. Plus pięćdziesiąt osiem do Tary. Jeden bilet, czterysta podwajaczy żetonów i pięć gemów. Niestety nam nic nie wypadło, no ale mamy dziesięć tysięcy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!